Siemaneczko ludziska, jest Mario. To jest odcinek, jak wgrywać mody do Minecraft Pocket Edition najnowszej wersji 0.13.1. A więc jako pierwsze oczywiście musimy wejść w sklep Play. Nie to. I pobrać aplikację Block Launcher. Nie wiem, dlaczego mi pisze Block Launchers. Wybieramy oczywiście tę aplikację. To jest jej niepełna wersja, ale wystarczy taka. Ta jest darmowa, niepełna, a tu jest płatna za 15 zł. A więc jak już mam ją pobraną, wchodzimy w nią. Block Launcher, widzicie? Głucha cisza. Jak chcecie ciekawie dla was, to jeszcze nagrywam w piżamie. Bo dzisiaj nie szłem do szkoły, bo jestem chory. I mogę mieć trochę inny głos. Ale okej. Wchodzimy wtedy teraz w ten klucz, ten. I klikamy zarządzaj skryptami w MCPE. Wchodzimy w to. I do tej wersji jeszcze nie ma za dużo modów, są małe mody. Klikamy załaduj. Bierzemy pamięć. Klikamy download. I tu będą mody. Mody świecą się na zielono. Ja mam włączone Lucky Block, Diamond Rain, Me and Me i Tree Chopper. Mody ze starych wersji oczywiście. Jak już to zrobiliśmy, no to już jest wszystko. Mogę wam jeszcze pokazać, że nie kłamię. I mogę wam przy okazji pokazać tego fajnego moda. Tylko bym tu musiał wejść wtedy na survivalu. Odcinek nie jest długi, bo to nie jest też długie zrobienie tego. I dlatego też nie robię cięć. Jakbym robił, to by to było jeszcze krótsze. No już ponad 2 minuty. O, już jesteśmy. Czy ja zmieniłem skina? No oczywiście, że nie, bo kiedy ja ostatnio grałem w Minecraft? Kurwa, kiedy? O, i widzicie, to jest ten Tree Chopper. On zwala wszystko. No, weźmiemy takie drzewo. Teraz to jest proste. To jest Timber Mod. Tyle, że Tree Chopper do Minecraft Pocket Edition. Dobra, pokażę teraz wam ten mod na Diamond. Bierzemy zwykły patyk. I gdzie diamenty spadają z nieba. To jest bardzo proste.
Jak będziecie mieli mało diamentów albo nie wiem, chcecie grać na przykład multiplayer a tu wasz kolega już jest full cox, no to wy sobie po prostu to bierzecie i oczywiście nie można tak, nie jest tak łatwo i w Minecraft PE zrobimy coś takiego, że jeżeli ma się mody i wchodzi się na multi, to automatycznie one zostają wyłączone. Więc nie jest tak łatwo. O, już widzicie, mam całe EQ wypełnione diaksami. Okej. To było tyle, co chciałem pokazać. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Jeżeli tego jeszcze nie robisz, to zrób. I ja nie jestem hakerem, nie będę tych modów używać, jak będę robić jakiś let's play, na przykład let's play Minecraft jak JJ Joker, ale nie zrobię raczej let's play Minecraft. Raczej zrobię let's play GTA lub darmowe gry. Bo jak nie wiecie, gry teraz osiągają cenę na tym Google. Raz widziałem taką grę, co kosztowała 100 zł, ale w prawdziwym świecie, ona kosztowała prawie 100 zł, ale 50 zł za cyfrową grę to się nie opłaca, bo jak na przykład już to zapłacisz, a wtedy ci się Google skraszuje, nie? O, nawet mi życie nie wzięło. A, i mam tam przecież jeszcze komendę me and me, patrzcie, po prostu, że wpiszę me, albo nie, to się nie tak robiło, tak. Piszemy komendę me. Gdzieś tu się powinien teraz zaspełnić taki ludzik. Albo trzeba było wpisać Steve. Nie pamiętam. Wpiszcie sobie na YouTubie mod me and me, bo ja nie pamiętam. To się chyba pisało po prostu me i powinien wyskoczyć. Dobra, odcinek trwa już 5 minut, ja nie przedłużam. Nara i cześć.